Gra.
A teraz o mojej rodzince.
Świat według Ludwiczka. Udział biorą January Brunow, Wojciech Paszkowski, Ewa Markowska, Józef Mika, Joanna Wizmur i inni.
Roller coaster ride, no surprise. It's life with Louie, Louie, Louie. Life with Louie, Louie, Louie. It's life with likable, lovable, completely huggable. It's life with Louie.
Parszywa dwunastka.
O, nareszcie są.
Ludi?
Nie teraz, mamo. Właśnie dorwałem nowego superniuchacza.
Mój drogi żołnierzu, rusz pupę!
Jedenaścioro dzieciaków w domu oznaczało, że nigdy nie miałem miejsca dla siebie.
Nie słyszałeś? Twój ojciec, a raczej twój przełożony, chciałby tam usiąść.
Tak, ale twój mały komandos czyta.
Aha, więc tak. Przeczytaj to.
O.
Każdy centymetr należał już do kogoś innego.
Ludi, pomożesz mi nakryć stół do obiadu?
Nocny łowca wiedział, że musi działać szybko.
Hej, Ludwiczku, posłuchaj tego!
No.
Ślubuję wierność fladze i republice, które oznaczają i...
O, kuchnia, przestań, Tommy, robi mi się niedobrze.
Nie wiesz? Więc ci podpowiem. To coś, co mówisz każdego dnia.
Czy to wyjdź z mojego pokoju, zanim sam ciebie wyrzucę?
Aha, no! Posłuchaj! I republice, którą oznacza jeden naród zjednoczony w Bogu i nierozerwalny z wolnością i...
Jeden naród zjednoczony w Bogu, nierozerwalny z wolnością i sprawiedliwością dla każdego.
Mm, nie ma chwili spokoju. Ach, słoneczne dotąd niebo zachmurzyło się i zaczął padać deszcz. Aj!
Ludwiku, co ty tu robisz?
Ociekam. Może byś tak uprzedziła mnie następnym razem. Hmm. Hej, tu nikogo nie będzie.
W końcu znalazłem miejsce, które mogłem nazwać swoim własnym. Tu mogłem się schować przed resztą świata na kilka godzin i...
O! O!
No dobrze, kochani, idźcie do siebie trawić.
O, tato, nie zapomniałeś o czymś? Jest piątek. Wypłata.
No dobrze, chodźcie, czas wyrząć staruszka z pieniędzy.
Halo?
Proszę, Dany, tylko dolar za nieskoszenie trawnika.
Przy telefonie?
Dzięki, tato.
Laura, udało ci się dostać siedemdziesiąt pięć centów za używanie telefonu dwadzieścia cztery godziny dziennie. Karol, pół dolara za niewynoszenie śmieci. A Ludwik, zapominam zawsze, ale na pewno czegoś nie robisz.
Hej, a może byś w końcu spojrzał w dół?
Nie. Przepraszam, nie chciałem cię urazić. Tu masz grosik, Tommy, za bycie pięcioletnim i nie robienie absolutnie niczego. Ale i tak cię kocham.
Dziękuję za telefon, doktorze Martin.
Doktor Martin, coś się stało?
Nic się nie stało, Andy. Wiesz, kochanie, chyba coś się nam smaży. <laughs>
No to wydostań to, musi już być całkiem spalone.
Nie, Andy, nie o to chodzi. Ja oczekuję.
Ty też? Jestem wyprany, wysuszony i całkiem goły. Statek Andy uderzył w górę lodową i zaczyna tonąć.
Nie, Andy, mam niespodziankę dla ciebie.
Jaką niespodziankę?
Miłą, Andy. Spodziewam się miłego szczęścia.
Mamo, będziesz miała dziecko?
Co?
Oddychaj, Andy, oddychaj.
Następne. Jesteś pewna?
Tak powiedział doktor.
Już nie mieścimy się w tym baraku. Ledwo starcza nam miejsca na naszą trzódkę. Liczyłaś ich ostatnio?
Poradzimy sobie, jak zawsze zresztą. Trzeba zrobić plan.
Co tu planować? Ja już mam plan. Pozbędziemy się jednego z nich.
Wiedziałem.
Och, Andy, nie mówisz poważnie.
Oczywiście, że nie. <laughs> Trzeba się pozbyć dwóch lub trzech, by naprawdę to odczuć.
Chciałeś mieć własną parszywą dwunastkę.
Kiedy masz rację, to masz rację. Nie martw się, na pewno pokocham tego nowego rekruta.
O, Andy, jestem taka szczęśliwa.
Kto wie, może to on będzie wspierał nas, kiedy będziemy starzy.
<laughs>
Ale mówię ci, nie ma jak za dawnych dobrych czasów, gdy składałem po prostu zamówienie, a rząd za nie płacił. Teraz muszę płacić gotówką.
Mam świetną propozycję. Cóż, minęło sześć lat od twojej ostatniej podwyżki. Nie wydaje ci się, że to odpowiednia chwila? Co ty na to?
Niezły pomysł, choć oczywiście o wiele lepiej byłoby się pozbyć jednego z dzieciaków. <laughs>
Dziecko, dziecko, dziecko!
Z czego tak się cieszysz?
Jak to z czego? Będę miał własnego służącego. Ten dzieciak zrobi wszystko, co mu powiem.
Dlaczego miałby to robić?
Ponieważ będę od niego starszy.
Doprawdy? Przestań skakać po łóżku!
Nie możesz mi mówić, co mam robić.
Na razie jeszcze mogę. W każdym razie chyba nie zostaniesz tu na tyle długo, by móc nacieszyć się młodszym bratem.
Co masz na myśli?
Tata sądzi, że tu jest zbyt tłoczno. On i mama chcą wykopać jedno z nas.
Kłamiesz!
Czasami, ale nie dzisiaj. Właśnie podsłuchałem ich rozmowę.
Hmm, to mogę sobie wziąć twój ulubiony plakat?
O czym ty gadasz? To nie ja stąd odchodzę.
No wiesz, przecież zawsze najstarszy wyjeżdża. Kiedy urodził się John, wyjechał Sid, a kiedy urodził się Peter, odjechała Julia. A teraz twoja kolej, twoja lub Laury, ale myślę, że oni wolą jednak Laurę.
Ale w gnieździe nie wystarczy miejsca dla wszystkich. Starsze rodzeństwo musi odejść, by zapewnić miejsce nowonarodzonym. I w ten sposób ptak powiększa swą rodzinę z roku na rok i z roku na rok.
Tak, Ludwiku?
Co dzieje się ze starszymi ptakami, braćmi i siostrami? Czy mogą zostać z rodzicami, jeśli chcą?
Nie, Ludwiku. Jak tylko starsze ptaki nauczą się latać, rodzice wyprawiają je z gniazda.
Ćwir. Pa, mamo.
Do widzenia, kochanie. Pamiętaj, jadaj często robaki.
Dzięki, Ludwiku.
Powodzenia, żołnierzu. Cały czas machaj rękami i uważaj na koty.
Ćwir. O!
Czas na mój obiad!
Ja mam tylko osiem lat! A!
Zrozumiałeś, Ludwiku?
Tak, zrozumiałem to dobrze. Zrozumiałem też, że muszę stać się przydatny, by nie było papa Ludwiczku. O, o, bardzo przepraszam, mamo, może nie zauważy.
Chodź, Ludi, idziemy popływać.
Nie, muszę umyć okna, sprzątnąć garaż, zmyć podłogi.
Co ty, kopciuszek jesteś?
Coś ty, moja mama będzie miała dziecko.
Teraz zaraz trzeba coś pomóc?
Nie zaraz, ale nie chcę tracić szansy. Powiedziano, że ktoś musi odejść, a nie chciałbym, by padło na mnie.
Ludi, przyślij nam swój nowy adres.
Nie było trudno się domyślić, że mój plan przeżycia nie wypalił. Hej, co się tu dzieje? Nie sądzę, byście instalowali tu łaźnię.
O nie, kochanie, zastanawiamy się, jak zaoszczędzić trochę miejsca.
Stwierdziłem, że jedyną szansą było dowiedzieć się, skąd miało przybyć to dziecko i odesłać je tam z powrotem. Sięgnąłem do źródeł.
Robi się gruba, dużo je, a jej brzuch staje się wielki i po dziewięciu miesiącach rodzi się dziecko.
Niemożliwe, oni nigdy by tego nie zrobili. Jasne, że musiałem znaleźć inne źródło.
Chodzą po polu kapusty i jak znajdą taką, która im się podoba, odrywają liście i wyjmują dziecko. Bardzo proste, nie?
Po wysłuchaniu nieprawdopodobnej historii Jenny, ta przynajmniej miała pewien sens, ale wciąż nie byłem przekonany.
Coś ty! Naprawdę nikt do tej pory nie opowiedział ci historii z bocianami?
Mamo, mogę cię o coś spytać?
Ależ oczywiście, Ludi.
Skąd ja się wziąłem?
Urodziłeś się tutaj, w Cedrowej Górce, tak samo jak reszta rodziny.
Nie, powiedz, skąd się wziąłem?
A, rozumiem. Może powinieneś zapytać ojca, kiedy wróci.
Ech, no, obrona, ruszcie się! Co z Packersami?
Tak, co z Packersami? Słuchaj, mam interesujące pytanie. Skąd oni się wzięli?
Zielona Zatoka, wszyscy to wiedzą.
O, no to inne interesujące pytanie. Skąd ja się wziąłem?
A jak myślisz?
Jesteś Andersonem, chcesz tego czy nie? Należysz do jednej z najstarszych i najświetniejszych rodzin, które osiągnęły nowy świat.
Ale ja...
Kiedy pra, pra, pra dziadek Ginter Anderson wyruszył z Norwegii...
Tak, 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 pamiętam.
No to po co mnie pytasz?
Ponieważ chcę wiedzieć, jak się rodzą dzieci.
A, o, dobrze, Ludwiku, to jest tak, miłość to wojna. A, może wojna to piekło, to chyba znaczy, że miłość jest piekłem.
Tato...
W każdym razie, pomyśl o ojcu jako atakującej armii, a mamie jako na przykład Francji. Ojciec szturmuje, wysyłając na plażę w Normandii całą piechotę na pojeździe amfibii. Niektórzy trafią na miny przeciwpiechotne, inni zostaną złapani, a wielu zginie w ogniu nieprzyjaciela, ale jeśli choć jednemu małemu żołnierzowi uda się przedostać, wtedy będzie dziecko.
Tak zdobyłeś wojenne odznaczenia?
Tak, mam ich jedenaście.
W końcu udało mi się wszystko poskładać.
No więc Francuzi są atakowani przez wielkie bociany. czterysta tysięcy piechurów szturmuje w amfibiach na plażę w Normandii. Walczą, by przebić się przez ciężką artylerię do pola kapusty, aż wreszcie zostaje tylko jeden. Wtedy...
Dość tego, młody człowieku, pójdziesz ze mną!
Hej, moja koszula!
Panie Anderson, doceniam pana pragnienie wiedzy, ale nie mogę pozwolić, aby cud narodzin był wyrażany w formie inwazji, eksplozji i masowego zniszczenia.
Fakty są faktami.
Czy możesz przedstawić mi źródło owych faktów?
Oczywiście, że znam różnicę pomiędzy wojskiem a powiedzmy wojskiem. Ludwik po prostu wszystko pomieszał.
Cóż, zdarza się. Dlatego myślę, że może być pan zainteresowany moją książką Jak mówić młodym, skąd się biorą dzieci.
A,
Obalanie legendy kapuścianych pól i innych mitów.
a, nie sądzę, żeby...
Za jedyne czternaście dziewięćdziesiąt pięć można zyskać potrzebną pomoc.
A.
Co pani sobie myśli? Mam jedenaścioro dzieci.
Doprawdy? I wszystkie sądzą, że wzięły się z eksplodującego pola minowego we Francji?
O.
Ludi, myślę, że czas byśmy sobie porozmawiali.
Tata wszystko już nam powiedział.
Nie, chciałam porozmawiać z wami o dziecku. Obaj wyglądacie na nieco niepewnych co do niemowlęcia, a ja chciałabym upewnić się, że będę mogła liczyć na waszą pomoc. Chcę, żebyście teraz udawali, że jajko to dziecko.
O!
Mamo, Ludwik rozgniótł dziecko.
O, widzisz, są delikatne, tak samo jak każde niemowlę. Ale kiedy już nauczycie się obchodzić z jajkiem, będziecie gotowi, żeby pomóc mi w opiece nad dzieckiem.
Wiedziałem, co się święci. To była ostatnia próba. Kto wytrzyma dłużej z jajkiem, zostaje w domu.
Czy mógłbym dać mu imię?
Mm. Oczywiście, Tommy, to świetny pomysł.
Zagrywał bardzo mocno. Hmm, musiałem przyjąć jego warunki.
Ja dam swojemu jajku dwa imiona i zaprowadzę do szkoły, by się nauczyło, jak być dużym jajkiem.
Niezła myśl, Ludwiku. Musisz dopilnować jego bezpieczeństwa. To sztuka.
Możesz na mnie liczyć, mamo. Jest całkiem bezpieczne. A! <laughs> Pa, Tommy.
A!
Pa, mamo.
Uważaj na jajko.
Mamo, Duncan chce jeszcze jeść.
Moje ma na imię Andy Ora, po mamie i tacie.
Och, ale słodko.
Czy Duncan może dostać jeszcze plaster mięsa?
E? O.
Co mówisz, Duncan? Uczulenie na jedzenie? Dobrze, więc zjem za ciebie.
Hej, mamo, wiem jak zrobić, żeby jajku się odbiło.
Bardzo dobrze, Tommy.
A ja nauczyłem moje, żeby samo bekało.
Ja ćwiczyłem zakładanie jajku pieluszek.
Co z tego? Moje jest już wytresowane. To jajko geniusz! Dzisiaj rano nauczyłem je chodzić.
Jajka, jajka, jajka! Przestańcie już z tymi jajkami! Gdybym chciał mieć rodzinę jajek, ożeniłbym się z kurą!
Andy, wszystko w porządku?
Nie martw się o mnie, kochanie. Musiałem tylko odreagować. Chodź, może usiądziesz.
Nie, siedź sobie, dziękuję. Po prostu zastanawiałam się, czy udało ci się porozmawiać z panem Applegate.
Chciałem, ale kiedy zmierzałem w kierunku jego biura, coś mi wypadło. Obiadek.
Ach, musisz popracować nad pewnością siebie. Pokażę ci, o co mi chodzi. Ty bądź sobą, a Ludwik będzie panem Applegate.
To znaczy, mam udawać szefa taty?
Przecież to śmieszne.
Tata ma rację, to ja powinienem być szefem.
Dalej, Andy, chcę, abyś spróbował.
Nie będę prosił o podwyżkę własnego syna.
Nie bądź niemądry, prosisz pana Applegate. Dalej, zaczynaj.
Więc e, ja...
Prędzej, Anderson. O co chodzi? Przez ciebie tracę czas.
Ja... E, Więc... Chciałbym podwyżkę. Co pan na to?
Eee, nie.
Nie? Tak po prostu, zwyczajnie, nie? Do pokoju, marsz!
Zwalniam cię!
Co? Myślisz, że kim jesteś?
Ludi, Andy, uspokójcie się.
Uspokoić się? On właśnie mnie zwolnił!
Chyba mogę ci pomóc, kochanie. Teraz ja będę tobą. Przede wszystkim dziękuję, że zechciał pan ze mną porozmawiać.
Nie ma sprawy. Napije się pan czegoś?
Właściwie to muszę z panem przedyskutować coś ważnego.
Słucham.
Jak pan wie, pracuję tu od siedemnastu lat. Jestem najlepszym instalatorem. I tak między nami żona i ja będziemy mieli następne dziecko. Czy dostanę podwyżkę?
Nie ma sprawy. Uwielbiam dzieci.
To już przesada! Ona dostaje podwyżkę, to ja tu pracuję!
Tak? Nie trzeba było odsyłać mnie do pokoju.
Ech.
Co ty teraz wyprawiasz?
Myję jajku zęby.
Przestań się podlizywać, Tommy. Mamy nawet tu nie ma. Zresztą niemowlęta nie mają zębów.
Właśnie, że mają.
Nie mają.
O!
Tommy, to twoje jajko?
Ni stąd, ni zowąd konkurs się skończył. Wygrałem. Miałem zostać. Ale nagle coś mnie naszło. Nie, Tommy. To jest twoje jajko. Rozbiło się moje. Chyba muszę popracować nad swoją odpowiedzialnością. Hmm. Chyba da się udźwignąć.
Ludwiku, co ty tu robisz?
Nie denerwuj się, mamo. Już niedługo zniknę.
Co się stało, kochanie?
Nie jestem już przecież dzieckiem. Znam wynik. Muszę odejść.
Ludi, o czym ty mówisz?
Tata powiedział, że nie ma miejsca dla wszystkich. To było zanim pościnałem twoje kwiaty, pofarbowałem ubrania i przegrałem jajeczny test.
Ludi, to było tylko jajko.
Duncan Joseph był czymś więcej niż tylko jajkiem. Był moim przyjacielem i kompanem.
Myślę, że wziąłeś chyba to zbyt mocno do serca.
Kiedy dziecko się urodzi, nie chcecie, bym tu był. Nie winię was. Wiem, że przegrałem.
O, Ludi, zawsze ciebie chcemy. Nie pozbywamy się własnych dzieci.
Tak? A co z Sidem, Charlim i Julią?
Nikt nie żądał, by nas opuścili. Kiedy dorośli, wtedy odeszli sami. Będziesz wspaniałym, dużym bratem. Właściwie już jesteś.
Ach, tak, to powiedz to Duncanowi Josephowi.
Wiem, co zrobiłeś dla Tomiego. Zamieniłeś się z nim.
Powiedział ci? Cóż, ktoś musiał przegrać, a on jest wciąż dzieckiem. Nigdy by nie przeżył na ulicy.
Twój ojciec i ja jesteśmy bardzo dumni z ciebie i bardzo cię kochamy.
Gdzie do diabła są wszystkie puszki? Mówię wam, jak dorwę tego gościa, co ukradł moją chilijską potrawę, nie odpowiadam za swoje czyny.
O.
Trzymaj, szefie.
O. Pieniądze? Ale za co?
Dostałem dzisiaj podwyżkę.
To wspaniale, Andy. Jestem z ciebie dumna.
Dziękuję, kochanie. Nie udałoby mi się to bez was, dlatego wszyscy dostajecie premię.
Fajny, taki sam jak Ludwika.
Bo to proporczyk Ludwika.
Hej!
Co? Za podwyżkę kupisz nowy, puszkowy złodziejaszku.
Andy, to jest bardzo miłe, ale na razie nie będzie nam potrzebne.
Mm.
Teraz nie, ale kiedy dziecko się urodzi.
Właściwie poszłam dzisiaj do doktora. Chyba jednak nie będziemy mieli dziecka.
Co?
Po prostu było zamieszanie w biurze doktora. Pogratulujemy pani Brown, która mieszka niedaleko.
Ktoś inny, a ja właśnie zapaliłem się do tej myśli. Nie szkodzi, żołnierze, mamy szansę na niezłą armię.
Ale tato, żadne z nas nie jest jeszcze żołnierzem.
<laughs> Jak na razie.
Łatwo domyśliłem się, że tata planował następny najazd na Francję, a ja zorientowałem się, że zależy mi, aby piechocie tym razem się udało. W końcu wystarczy tylko jeden.
Andy, po co to czytasz?
Chcę być przygotowany na wszelki wypadek. Powiedz, kochanie, co myślisz o imieniu Jimbo, nie? <laughs> Już wiem, dlaczego nie pomyślałem o tym wcześniej. Możemy go nazwać Generał. Jak myślisz, wspaniale, nie? <laughs> Generał Anderson.
A jeśli będzie dziewczynka?
Wersja polska, Masterfilm, reżyseria Ewa Markowska, dialogi Andrzej Arciszewski, dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownik produkcji Dorota Suske-Bodych.
Nazwiemy ją siostra, siostra Anderson. Tym sposobem utrzymamy podstępny procedur jak mały królem.
Szafa gra.